Siemano widzowie, z tej strony Jam jest Jakub i witam was w kolejnym odcinku Encyklopedii Minecraft na YouTube. Dzisiaj nauczę was, jak wyłączyć deszcz, czyli jak zrobić z tego dokładnie to, czyli jak w prosty sposób wyłączyć deszcz. A więc tak widzowie, mamy tak naprawdę dwie opcje. Pierwszą opcją jest Game Mode Creative, czy też możliwość korzystania z komend, którą wybieramy przy tworzeniu świata. Wybieramy to tutaj. I mając dostęp do komend, możemy wprowadzić coś takiego jak weather. Najpierw wprowadzimy deszcz, rain. Komenda weather pozwala nam jakby wprowadzać różne typy pogód, które występują w Minecrafcie. Czy to burza, czy to śnieg, czy to deszcz, czy to właśnie słońce. A więc wprowadzając taką oto pogodę, mamy deszcz. <laughs> Tak po prostu. A jeżeli chcemy ją jakby wyłączyć, czyli nie chcemy tego deszczu w tym danym momencie, to wystarczy, że wprowadzimy weather clear, czyli czysta. I po chwili nasz deszcz ustanie. I to był tak naprawdę pierwszy sposób. Ale istnieje jeszcze jeden. Druga opcja, jaką posiadamy, no to wyłączenie po prostu deszczu w ustawieniach graficznych. A robimy to w taki sposób. Wchodzimy escape'em w ustawienia, do później ustawienia oczywiście, następnie ustawienia graficzne i teraz szukamy czegoś takiego jak detale. A w detalach mamy deszcz i śnieg. Jak sobie najedziemy, mamy nawet dokładny opis, czyli szybka, czyli lekki deszcz i śnieg z wysoką wydajnością, czyli dla tych, którzy mają słabszy komputer, dokładną, co zmniejsza nam wydajność, standardową, czyli taką jak ja mam, czyli ten klasyczny deszczyk i mamy możliwość całkowitego wyłączenia, co znacząco podniesie nam również FPS-y. I dając na wyłączenie, ani deszcz, ani śnieg nie będzie już nam stwarzał problemu, bo tego deszczu nie mamy. Mamy oczywiście taką jakby szarówę. Jeżeli na przykład denerwuje Was dźwięk, istnieje również możliwość wyłączenia pogody. I w tym momencie nie słyszymy już tego dźwięku deszczu, pomimo że ten deszcz tak naprawdę na ten moment istnieje i występuje. I on normalnie pada. Widzimy to po tej małej animacji deszczu, bo istnieje również możliwość wyłączenia tej animacji. To jest również w ustawieniach graficznych, w animację i wyłączamy cząsteczki deszczu. W ten sposób tych cząsteczek deszczu już praktycznie nie będzie. One już się nie odbijają o tą ziemię, co również pozytywnie wpłynie na wasze FPS-y. Pozostaną tylko te opadające z drzew. I to by było na tyle, moi widzowie. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Jeśli tak, to zostawcie suba czy lajka, bo tak jak wam mówiłem, pozwoli to mi zwiększyć zasięgi, a im będę trafiał do większej ilości osób, tym lepiej dla mnie, moja morda <laughs> będzie uśmiechnięta, nas będzie więcej i dużo chętniej będzie się nagrywało dla was odcinki. Także dzięki wam jeszcze raz, z tej strony Jam jest Jakub, miłego wieczoru, na razie, cześć.